Dzisiaj jest odcinek o Toyocie RAV cztery z dwa tysiące dziewiętnastego roku oraz silnikiem dwa i pół litra hybryda. Jest on w bardzo rzadkim kolorze. Ma on sto siedemdziesiąt siedem koni i niestety napęd na przód. Tak ona się prezentuje. Jest to Toyota RAV cztery piątej generacji, która została zaprezentowana dwudziestego ósmego marca dwa tysiące osiemnastego roku podczas targów w Nowym Jorku, a jej europejska premiera nastąpiła w październiku tego samego roku w Paryżu. Okres produkcji jest od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest to oczywiście S U V segmentu D i pięciodrzwiowy. Tak on się prezentuje. Zbiornik paliwa mieści pięćdziesiąt pięć litrów, a liczba miejsc sto pięć. Tak się prezentuje cały kokpit. Tutaj schowek. Przepraszam za, za słońce, ale niestety taka pogoda. Konkurencją tego auta to Ford Kuga, Honda C R V oraz Hyundai Santa Fe. Tak się prezentuje po odpaleniu. Tu mamy przełączenia na Sport, Normal i Eco. Na Normal jest biały licznik, Eco zielony, a na Sport czerwony. Długość tego auta to cztery tysiące sześćset milimetrów. Tak się prezentuje z przodu, a z tyłu wygląda tak. Jest dużo miejsca, tak jak w suwie, praktycznie każdym. Tak to się prezentuje. A bagażnik mieści pięćset osiemdziesiąt litrów.
Tak się prezentuje z tyłu. Mamy tu dwie końcówki wydechu. Oczywiście bok. A tak się prezentuje pod maską. Jest to, tak jak mówiłem, hybryda. Ładowanie indukcyjne. Poprzednikiem tego auta to Toyota RAV cztery oczywiście czwartej generacji. To na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, suba i wpadajcie na inne filmy. Cześć!